Szczęść Boże, cześć! Tutaj ojciec Przemo Gwadera z Sanktuarium Najświętszej Maryi Panny, Matki Jedności Chrześcijan w Świętej Lipce. W tym filmiku chciałbym się podzielić z Wami takim pragnieniem, które się we mnie zrodziło niedawno, żebyśmy tutaj na tym kanale dzielili się ze sobą swoim doświadczeniem, tym, co jakoś nas zapala, ożywia naszą wiarę. Już tutaj się to działo wcześniej przez ankiety, komentarze, które pisaliście, maile, które wysyłaliście do mnie. Chciałbym do tego wrócić. I też chciałbym powiedzieć w tym filmiku o tym, co się stało, że ten kanał tak zamarł w pewnym momencie, że tutaj nic się nie pojawiało przez dłuższy czas. Zostańcie ze mną. Pozwólcie, że zacznę od tego drugiego tematu, to znaczy dlaczego tak dawno nic się nie pojawiło na tym kanale. Oprócz czynników zewnętrznych, takich jak szczyt sezonu w Świętej Lipce, mój wyjazd do Danii na miesiąc i skupienie, które tutaj prowadziłem ostatnio, myślę, że ważnym czynnikiem był nagły, zaskakujący sukces tego kanału, który miał miejsce w marcu tego roku, gdzie liczba widzów w krótkim okresie praktycznie się podwoiła. No i można powiedzieć, kanał padł ofiarą tego sukcesu, bo ja się zacząłem tak zastanawiać, że no, skoro jest tylu nowych widzów, to ja powinienem się jakoś o nich zatroszczyć, dbając o to, żeby content miał rzeczywiście porządną jakość, nie tylko treści, które głoszę, ale też i cała strona zewnętrzna, żeby zadbać o montaż, efekty, muzykę, żeby ten content był taki rzeczywiście, rzeczywiście na wysokim poziomie. No i jak tak zacząłem się zastanawiać, to coraz bardziej czułem, że nie mam na to czasu, nie mam na to sił, nie jestem w stanie się w ogóle do tego zebrać. Dopiero ostatnio sobie uświadomiłem, że przecież ja nie jestem youtuberem, <laughs> ja nie tworzę kontentu, ja nie stworzyłem tego kanału po to, żeby tutaj się jakoś realizować artystycznie, ale on w samym początku, jak go zakładałem, powstał po to, żeby stworzyć pewną społeczność ludzi, żeby ludzie, którzy wierzą w to, że Bóg kocha nie tylko duszę, ale i ciało i którzy chcą odkrywać to, w jaki sposób ludzkie ciało może nam pomóc w relacji z Bogiem, by mogli być ze sobą w kontakcie, by mogli się poznawać, nawzajem się inspirować, żeby to nie był tylko Przemo, który coś tworzy i głosi, ale ludzie, którzy się zaczynają kontaktować. I to się rzeczywiście działo. No niestety w pewnym momencie, jak już nie miałem czasu odpisywać na maile, to wtedy też przestałem nagrywać po prostu, żeby ci, którzy szukają kontaktu, no nie byli zawiedzeni, nie? Że tutaj jest Przemo, którego można posłuchać, ale no nie można się z nim skontaktować. Teraz tej przestrzeni mam więcej, więc chciałbym wrócić właśnie do tej pierwotnej idei społeczności ludzi, którzy przeżywają swoją wiarę w podobny sposób.
Chciałbym Wam też powiedzieć, w jaki sposób dotarłem do tego odkrycia, które pomogło mi teraz wrócić na kanał. Więc pomogła mi medytacja z wykorzystaniem metody focusingu. Focusing to jest taka metoda skupiania uwagi na własnym doświadczeniu, nie tyle na myślach, które się wydarzają w głowie, co bardziej na tej przestrzeni wewnątrz, w ciele. Słuchanie ciała, które pomaga mi się skontaktować z tym, co jest głębiej. Głębiej niż tylko w głowie, głębiej niż tylko w zmysłach, z takim głębokim doświadczeniem ludzkim, egzystencjalnym. Więc medytacja focusingowa skupiona na pragnieniach, marzeniach i ideach, które jakoś ożywiają mnie w tym momencie. I ku mojemu zaskoczeniu, takim marzeniem, które mi się jakoś objawiło, przyszło do mnie na tej medytacji, to było pragnienie bycia we wspólnocie z ludźmi, którzy kontemplują, którzy przypatrują się rzeczywistości, odkrywając w niej Boże działanie. I taka ogromna tęsknota się we mnie zrodziła za tym, żeby być właśnie w takiej wspólnocie, która doświadcza czegoś głębokiego i się tym dzieli, i się nawzajem zapala. I przypomniało mi się, że właśnie tutaj na kanale mam ludzi, z którymi mogę czegoś takiego doświadczyć, w jakiś sposób właśnie dzieląc się ze sobą, chociażby nawet w komentarzach. Wierzę w to, że każdy człowiek ma taką zdolność skontaktowania się z Bożym głosem w sobie, z Duchem Świętym, który mówi nie tylko do każdego z nas z osobna, nie tylko prowadzi nas każdego pojedynczo, ale też prowadzi nas jako wspólnotę, że On mówi coś do nas jako do Kościoła, Kościoła rozumianego jako wspólnota ludzi, którzy dają się prowadzić, ożywiać i którzy dzielą się ze sobą tym, co jest dla nich życiodajne. Nie wiem jak wam, ale mi bardzo potrzeba takiego dzielenia. Myślę, że trochę już mamy przesyt takiego spotykania się wokół problemów, dzielenia się tym, co nas jakoś oburza, dzielenia się z niezadowoleniem z powodu rzeczy, których nie powinno być w Kościele. Mam takie <laughs> poczucie, że moje serce, kiedy się z nim spotykam na modlitwie, ono mi mówi, że tak, no ten świat jest pełen problemów, które powoli i cierpliwie trzeba będzie rozwiązywać. Ale że jest coś więcej, że ten świat w tej formie takiej właśnie, jaką ją widzimy, że on nie wyczerpuje prawdy o nas, o rzeczywistości, która jest duchowa i piękna i którą już teraz możemy się ucieszyć. Nie dopiero jak rozwiążemy wszystkie problemy i Kościół będzie idealny i my będziemy idealni, ale już teraz możemy się zatrzymać i ucieszyć się tą rzeczywistością bosko-ludzką, w której wszyscy uczestniczymy, która mieszka w nas, która sprawia, że potrafimy się spotkać pomimo wszystko, pomimo naszej niedoskonałości, Że jesteśmy w stanie jako wspólnota dzielić się tym, co nas ożywia, co otwiera nasze serca, co pozwala nam się spotkać. Więc jeżeli wy też macie pragnienie dzielenia się z innymi tym, co was inspiruje, co was ożywia, co pomaga wam znaleźć smak w modlitwie, w relacji z Bogiem, to zostańcie na kanale, bo tym właśnie się będziemy tutaj przez najbliższy czas zajmować. Mam nadzieję, że z regularnością co tydzień, jak się uda. A dziś dziękuję wam bardzo za uwagę. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. Cześć!